Witamina, widzowie! Dzisiaj gramy w nawiedzonego Bobasa. I yy, ja nie powinienem być tatą. Ponieważ patrzcie, co ja czasami temu, co ja ciągle teraz temu dziecku robię. To jest głupie. Patrz. <laughs> Ale tak, jeszcze teraz próbuję kubek zbić. Chleb też na niego rzuciłem. To zaraz wam pokażę, co jak to wygląda. Bo wydaje mi się, że update był do tej gry, bo, bo tekstury były zupełnie inne. I teraz patrz. <laughs> Ale... Serio, on ryczy przez to. Spalę teraz go. To będzie nowa seria. Znęcam się nad dzieckiem. Nawiedzone, bo, nawiedzone Bobo, odcinek jeden. To będzie dobre. I z talerzem go w sumie mogę zwaj- zwajczyć. Też zbił się. Czy on jest uśmiechnięty, żeby, że dlatego, że wybuchnął w piecu? A do kosza go? Da rady go do kosza wywalić? Nie no, no nie da rady do kosza go wywalić. No, o, niech to szlak. Nie da się go do śmietnika wywalić. To, to może być tu w sumie. No ja myślałem, że się zamknął. A teraz, drogi Bobacie, był update, chociaż jak ja grałem w to ostatni raz, to nie działa winda. Nadal nie działa, tylko nie wiem jeszcze jak to nagrywać grę, nie wy słyszycie, dlatego podgłośnię wam na stówę jeszcze teraz. Czy ja słyszę deszcz? Nie słyszycie? Muszę zrobić to tak, żeby on ryczał. Ten Bobas. Właśnie normalnie, bo... Aj. Można do jednego pomieszczenia wejść, którego ja się boję po tym. Ja sobie parę minut przed nagrywaniem odcinka, przed nagrywaniem od... Od yy, odcinka ten tego, kurde, jak to... Jak to powiedzieć?
Jak to powiedzieć? Sprawdzałem ten update. Jest jeszcze jeden pokój, do którego nie będę wchodził, bo ten telewizor się włączy i takie takie głośne naprawdę. Czemu on nie jęczy? Przecież go zrzuciłem z schodów. Ze schodów. Dobra. No nie jęczy dalej. Paskudne dziecko. A teraz? Ja chciałem, żeby dostał w ścianę. Czekaj. A! No właśnie, zapewne by się mogły komentarze postawić, że przecież ja mogę na niego zbić, na nim zbić talerz. Kubki nie działają, chociaż tego nie testowałem, ale, ale chyba raczej nie. Dobra, gdzie są kubki? Kubki są tu, ostatni mi został. Zaraz sprawdzimy, czy możemy na nim rozbić kubek. A tutaj co, co my mamy? <laughs> Nie trafiłem, więc talerzem trzeba. I to, że mi się tutaj już dwa talerze zostały, to jeszcze tutaj ich mam całe mnóstwo. Tak to jest z tymi cholernymi talerzami. Że biją się od dotknięcia kurde w drzwi, a na głowie Bobasa zobaczcie, on zacznie ryczeć. No i? A teraz jeszcze w niego chlebem. Przecież to jest naprawdę... Bo chlebem się... To jest grzech rzucać chlebem, ale nie. Nie będę tego robił. Talerzami. Jajkiem te. Patrzcie, co się stanie, jak w niego damy jajkiem. Bo jajkiem też się da, już od teraz. I teraz patrzcie, ile żarcia w lodówce jest. A czymś na pewno on dostanie. Pomidorkiem? Nie, czekaj. On dostanie... Stop. Z czego on ma dostać? O! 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 No kurde, nie mogę. Co jest? Co ja właśnie otworzyłem? Aha! Mogę wejść do szafki? Nie no, no teraz, bo, bo się nigdy nie skapnie, gdzie ja jestem. No teraz to się Bobo nie skapnie, gdzie ja. Spalę to dziecko. Pokażę wam, co się czasami dzieje, jak... Czasami on jest uśmiechnięty przez to, że jak go spalę w piecu.
No kurde. <laughs> Ale w głowę dostał. Dobra, już bez żartów róbmy level, zmienimy mu piele. Bo ja mu przed odcinkiem mleko dałem. I bądź sobie tu. Dziadu folu z tego bobasa, kurde. Pewnie mi się krząta, kurde, po domu. Wyrzucę go do toalety. Jak on, a jakżeś? To jest podobno nawiedzony Bobo. Ja będę nazywał tę serię Nawiedzony Bobo. Był już odcinek z Minecrafta. Y, nie martwcie się, będzie ich więcej, tylko... Nie, nie będę go wywalał do toalety. I teraz co? Położyć spać tego urwisa, tak? O, siedem minut odcinka. Na pewno będzie jeszcze ze dwadzieścia, co, ze dwadzieścia gier na pewno jeszcze na kanale będzie. Ja tam nie znam dobrze angielskiego. Kurde, ale put baby to bed. Czyli tak jakby połóż baby do łóżka. Find the storybook and the sit down. Chyba dobrze czytam, nie? A jeżeli jesteście angielskimi, to napiszcie, czy dobrze czytałem. Czytałem, czy nie. Boże, jaki ja syf przez tego boba tutaj zrobię. A rzucę w niego sobie talerzem. Tylko nie wiem, czy zaniosę go aż na... Nie, najpierw otworzę drzwi, bo pewnie zamknąłem drzwi do pokoju tego. Nie powiem kogo, bo chciałem brzydkie słowo powiedzieć. Ale nie, to by było złe. Dobra, drzwi były oczywiście zamknięte. No serio, ja słyszę, że pada deszcz. Wy możecie nie słyszeć, pomimo że gra jest na stówę. To teraz tak... Tylko... Ja nie mogę. Chciałem powiedzieć, żeby tylko go nie zbić. I kurde. Już. Talerze za łatwo się biją. Dotknięcie obrazu. Dotknięcie czegoś bije już ten obraz. Na szczęście drzwi do Bobo są otwarte, więc na, na pewno się nie pobije.
Jezu, normalnie już byłem praktycznie... No praktycznie już w pokoju byłem. Nie, ja nie rzucam. Ja nie wiem, co w sumie robić sobie. O, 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 o. Przeszło, przeszło. Dobra, czekaj, pauzę, ty... Dobra. Teraz mogę zakończyć, ale tego oficjalnie jeszcze nie będę robił, ponieważ jeszcze trochę niech nagrywam. Wy możecie tego, y, tego nie widzieć, więc... Dobra. Myślałem, że... No, myślałem nad... Okej, widzowie. Tak sobie teraz tak myślałem i pomyślałem, że zmieniam grę na inną. Więc uwaga, wychodzę. I zobaczycie od razu mój pulpit. Hmm, tylko w co by tu zagrać? O, to jest ten... Dobra, daję brawla. Serio mam powiadomić, że nagrywam? Tak, dobra. O Jezu! Ten brawl jest głośny. W Brawl Starsie to jestem na razie na samym początku, więc... W Brawl Starsie to to... Dobra, jak ja się tu nazywam? Mickey, o. Strzelić na siebie. O! Ach, no serio, kurwa.
Let's go get him.
Jeszcze raz. dziesięć dziesięć niech będzie. Mhm. To jest po polsku, więc. To jest po polsku, więc. O, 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 tak. Kurde! Noż do jasnej anieli. Na razie żadnych pucharów nie mam, bo jestem nowy tego Brawla wczoraj go sobie ściągnąłem. Dzisiaj go sobie ściągnąłem. No wiecie, dlatego mam mało pucharów.
Let's do this.
Serio, mam trzy pucharki. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. No. Więc możecie mnie śmiało wyszukać. Mam znak serii. Albo takie coś, możecie sobie w sumie iść tam.
Czekaj. No czekaj. Brawl T V to chcesz? Oglądaj toporowych graczy Brawl Stars z całego świata. No proszę to. Ładnie to wygląda. Tylko nie wiem, jak słychać tutaj na ekranie. Chociaż tytuł... O, tutaj, tutaj normalnie grają tak jak ja lubię. Tak, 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 dobrze, tak, dobrze. Tak, grajcie niebieski! Ja uwielbiam niebieski, więc... Tak naprawdę to ja zielony uwielbiam, ale niebieski jest lepszy. Tak, niebieski zwycięży. Y, y, ile? Ja dopiero mam trzy pucharki. A dopiero tysiąc pucharków. Dobra, wychodzę z tego. A Brawl T V, dobra, ja wszystkie opcje moje sprawdzę, bo mam editor map. Tysiąc pucharków, no ja nie wierzę, będę na pewno serię z Brawla robił. A, a na razie się z wami żegnam. Żegnam. Jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawiajcie oczywiście łapeczki w górę, a ja się z wami żegnam. Cześć!